Aby ułatwić wybór ósmoklasistom, za naszym pośrednictwem uczniowie mysłowickich szkół średnich prezentują swoje placówki. Jakie kierunki kształcenia oferuje kandydatom drugie Liceum Ogólnokształcące imienia Powstańców Śląskich?
Nazywam się Mateusz Walasek, jestem z drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Mysłowicach z klasy policyjno-prawnej. W klasie policyjno-prawnej realizujemy przedmioty wychowania policyjnego i elementów prawa, przy czym mamy rozszerzony W O S i geografię i angielski w prawie. Na tym rozszerzeniu jeździmy na poligony, jeździmy na strzelnice, mamy wiele zajęć związanymi z formacjami mundurowymi, jeździmy na wiele wyjazdów, między innymi spotkaniami z Uniwersytetu Śląskiego, gdyż nasza pani z wiedzy o społeczeństwie jest profesorem na Uniwersytecie Śląskim. W ramach tych zajęć możemy spotkać się z funkcjonariuszami Straży Granicznej, czy też z Wojskami Obrony Terytorialnej. Nasza szkoła jest idealną propozycją dla uczniów, którzy wiążą swoją przyszłość ze służbami mundurowymi. W ramach tutaj naszych lekcji wychowania policyjnego mamy wiele takich różnych zadań oraz takich ciekawych, innowacyjnych rzeczy, między innymi wspomniane tutaj strzelnica oraz poligon. Uczniowie chętnie realizują zadania zlecane przez miasto w zabezpieczaniach różnych imprez masowych oraz pomagają strażakom oraz strażnikom miejskim w swoich zadaniach. Myślę, że to jest idealna tutaj propozycja dla uczniów, którzy w ogóle wiążą jakąkolwiek przyszłość z, tutaj z służbami mundurowymi, czy to Strażą Graniczną, czy to Strażą Pożarną, czy to w ogóle z policją. Zresztą nie jest, nasza klasa nazywa się policyjno-prawna, ale nie jest to tak związane stricte tutaj z policją i trzeba od razu iść do policji, gdyż tutaj rozwiąza-, jakby rozwiązań jest więcej i można naprawdę w wielu rzeczach się spełnić.
Nazywam się Julka i chodzę do klasy pierwszej B, czyli klasy ogólnohumanistycznej. W przyszłym roku będzie to klasa z oddziałem e, dodatkowo dziennikarskim. Jest to idealna klasa, w której e, uczniowie e, interesujący się e, przedmiotami humanistycznymi i społecznymi mogą znaleźć swoje miejsce. Em, Przedmioty rozszerzone na tym profilu to język angielski, język polski oraz historia. Mój profil ma do zaoferowania em, redagowanie do gazetki szkolnej Melodramat, y, lekcje muzealne, warsztaty dziennikarskie, współpracę z MOK-iem, co łączy się z edukacją filmową. Uczniów interesujących się teatrem mamy idealną wiadomość, ponieważ w naszej szkole organizowane są spotkania kółka teatralnego, e, wyjazdy teatralne oraz e, współpraca z Teatrem Korez.
Ja nazywam się Zuzia, e, chodzę do klasy trzeciej e, o profilu, który ma rozszerzoną biologię e, i w przyszłym roku właśnie będzie to klasa przyrodnicza z edukacją sportową. Będzie to klasa pierwsza C, w której są trzy przedmioty rozszerzone i jest to biologia, geografia i język angielski. I oprócz tego w tej klasie są dodatkowe przedmioty, e, którymi jest na przykład nowoczesne formy sportu. E, I jest to klasa, e, która jest dla osób, które wiążą swoją przyszłość z jakimiś kierunkami medycznymi, e, z jakąś farmacją, biochemią, weterynarią lub na przykład stomatologią. Nasza szkoła współpracuje z Uniwersytetem Śląskim w Katowicach i są organizowane spotkania z pracownikami tego uniwersytetu, właśnie z nauk przyrodniczych oraz języka angielskiego. Są też zajęcia warsztatowe z również pracownikami Uniwersytetu Śląskiego z Wydziału Nauk o Ziemi. Są prowadzone zajęcia z dietetyki z lekarzami oraz z pedagogami. Nasza szkoła prowadzi też wyjazdy do planetarium w Chorzowie i tam są zajęcia z astronomii. Szkoła bierze udział w projekcie, są to zajęcia unijne, które przygotowują do matury. Te zajęcia są raz w tygodniu, właściwie są z większości przedmiotów i na tych zajęciach przygotowywujemy się do egzaminu maturalnego, robimy arkusze maturalne, mamy swoje repetytoria. W naszej szkole są też takie wyjazdy pięciodniowe, to się nazywa Euroweek i jest to taki tydzień, w którym można poznać kulturę innych krajów oraz bardzo dobrze podszkolić swój angielski.
Ja nazywam się Dawid, chodzę do drugiego liceum ogólnokształcącego w Mysłowicach i jestem uczniem klasy policyjno-prawnej. Chciałbym trochę powiedzieć o rzeczach poza zajęciami szkolnymi, czyli między innymi o kółku teatralnym. Kółko teatralne to jest jeden z powodów, dla którego wybrałem tą szkołę i jest u nas na wysokim poziomie. Mamy profesjonalne zajęcia, staramy się każdego roku wypuścić chociaż jedną sztukę, ale w tym roku złożyło się tak, że wypuścimy aż dwie, także to było stosunkowo zaskakujące. Staramy się, żeby to było też sztuki, które zainteresują też uczniów szczególnie. Dlatego na przykład w tym roku wystawiamy Shreka. Kolejnym ciekawym projektem jest również projekt żywych obrazów. Jakby staramy się odwzorowywać obrazy. Jest to projekt stricte dla klas humanistycznych, ale nie tylko. Dopuszczane są wyjątki. Odwzorowujemy różne ujęcia z obrazów, następnie robimy tego zdjęcia i chociażby na szkolnym korytarzu do przejścia na halę można ujrzeć efekty naszej pracy. W naszej szkole mamy również prężnie działający samorząd uczniowski, który do, dopuścił do wielu inicjatyw, które były po prostu ciekawe dla ucznia, interesujące. Jak na przykład Dzień w kapciach, Dzień bez plecaka, tak zwany No Backpack Day. Mieliśmy również dzień sweterków świątecznych na święta. No i takie typowe jak Mikołajki, Halloween. Myślę, że to też jest atrakcyjna część tej szkoły.
Za co jeszcze uczniowie cenią mysłowickie drugie L O?
Mnie przekonał bliskość tej szkoły, ale jeżeli mam być szczery, to po czasie zacząłem zauważać, że w szkole jest bardzo przyjemna atmosfera. Ludzie są dla siebie otwarci, nauczyciele są mili, można z nimi bezpośrednio rozmawiać. W pewnym momencie do wniosku doszedłem, że właściwie czuję się to trochę jak w rodzinie.
W szkole jest naprawdę dużo miejsc, w których można na przerwach wypocząć. Jest naprawdę, są bardzo mili ludzie oraz jest tak naprawdę bardzo ciekawie i tak bardzo swojsko.
Wydaje mi się, że mogę się bardzo dobrze tutaj rozwinąć. Jest wiele tutaj e, kierunków, które po prostu na to pozwalają. E, Nauczycieli, którzy są wyrozumiali, którzy bardzo pomagają innym uczniom.
Ja chcę wiązać swoją przyszłość właśnie z medycyną, z takimi kierunkami medycznymi. No i wydawało mi się, że właśnie jest to świetna szkoła, która przygotuje mnie do, e, do takich studiów przyszłych i właśnie opinie z moich starszych kolegów e, wskazywały na to, że to jest właśnie odpowiednia szkoła.
Atmosfera, to jacy tu są ludzie, to ile ciekawych rzeczy tu się dzieje, jest nie do opisania dla mnie w słowach i to będą lata, które zapamiętam i będę wracał do nich bardzo chętnie.
Na i t v m kropka p l obejrzyjcie także filmik, w którym do swojej szkoły zaprasza młodzież Kościuszki, a już wkrótce ofertę swojej placówki przedstawią Wam uczniowie Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Mysłowicach.